To jest miniaturowy odkurzacz od twórców Thermomixa. Rozpakujmy go. V M siedem jak agent zero zero siedem. Otwieramy. Zobaczcie, jest interaktywna instrukcja obsługi na telefonie. Mamy tutaj sam odkurzacz, przewodzik do ładowania, mega gruby, no i papierologia. I jest! Mi to przypomina nóż do krojenia, taki wielki. Powiem szczerze, że naprawdę ładnie to wygląda. Bateria jest nawet wymienna. Patrz to! Wow! Podłączam do ładowania. Pojawiły się oczy. Wciąga! No to sprawdźmy, jak ten mini odkurzacz poradzi sobie z zanieczyszczeniami. Płatki wciągnięte bez zająknięcia. Czas na piasek. A, a, wciągnął wszystko! Ten odkurzacz waży tylko osiemset gramów około, więc jest naprawdę leciutki. No i ma działać do dwudziestu dwóch minut na jednym ładowaniu. Coś takiego do sprzątania kanapy czy samochodu naprawdę idealne. A jak wygląda opróżnianie? Tutaj zbiornik jest u dołu. Tutaj mamy taki suwak. trzy, dwa, jeden. Wow, i się opróżniło. Daj znać, czy ty skusisz się na taki odkurzacz, a jego cena jest w komentarzu.